Jedzie do Wejherowa EN57 1120 I EN71 035. S2 jeszcze nie mają, ale widzę, że jedzie coś ciekawego. A to opóźnione regio? A nie! Nie, on nie jest opóźniony. Czyli będzie mijanka. To już jest S2. To jest ten chyba 1417. O, ale długi skład. I jadą kibelki do Wejherowa i mamy defekt. Mamy defekt, podwójny skład. Podwójna obsada lokomotyw. SU42 509 holuje SU42 518. Podwójny skład. Holowanie. Defekt na szlaku musiał być. SU42 509 ciągnie. SU42 518 zdefektowała. Ojeja.